Witam, Bogusz Kasowski, Surowcowe Info w poniedziałek, dwudziestego siódmego lutego. Stany Zjednoczone zapowiadają, że od dziesiątego marca wprowadzą dwustuprocentowe cło na aluminium z Rosji. E, będzie to oczywiście równało się praktycznie, e, zakazowi importu rosyjskiego aluminium, który nie jest może zbyt mocno obecny na rynkach, e, amerykańskich, ponieważ, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku import aluminium z Rosji wyniósł, e, niecałe sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące ton, stanowiąc, e, niecałe cztery i pół procent z całkowitego importu aluminium przez Stany Zjednoczone. E, I było to znacznie mniej niż w poprzednich latach, bo osiem przecinek dziewięć procent rosyjskiego aluminium, e, osiem przecinek dziewięć procent z, z całkowitego importu aluminium z Rosji było, pochodziło z Rosji w dwa tysiące osiemnastym roku, w dwa tysiące siedemnastym było to prawie piętnaście procent, więc tutaj Stany Zjednoczone już od dłuższego czasu są na tej ścieżce spadkowej, gdzie należy pamiętać, że w osiemnastym roku nałożono sankcje na aluminium rosyjskie w, przez Stany Zjednoczone, które zostały zniesione na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj cło nie równa się sankcjom. Pamiętajmy, że Rusal, największy producent aluminium w Rosji, odpowiada za około sześć procent światowej podaży tego surowca. Na ten rok ta podaż jest szacowana sumarycznie globalnie na siedemdziesiąt milionów ton, tak więc sześć procent to jest spora liczba, ale też sankcje amerykańskie nie, znaczy te cła amerykańskie nie jest sankcjami, dopiero sankcje by spowodowały, że inni odbiorcy by przestali kupować rosyjskie aluminium. Tutaj tylko Stany Zjednoczone odcinają się od tego rynku, nie są to sankcje, tylko jest to co najwyżej dodatkowy koszt dla wszystkich przedsiębiorstw, firm, które w Stanach Zjednoczonych chciałyby sprowadzać rosyjskie aluminium, korzystając także między innymi z niższych stawek. Tak więc tutaj Stany Zjednoczone nie wprowadziły sankcji, które odbiłyby się na całym świecie i momentalnie by nam podniosły ceny aluminium, jak i też wpłynęłyby bardzo negatywnie na inflację, tylko po prostu doszło do sytuacji, w której Stany Zjednoczone zamknęły swój rynek, nakładając po prostu cło. Oczywiście jest wysoce prawdopodobne, że to cło zostanie zaskarżone przez Rosję do Międzynarodowej Organizacji Handlu, niemniej jednak to jest kwestia kilku lat, nim się to rozstrzygnie. Tak więc nie powinniśmy mieć tutaj dużego skoku cen aluminium na świecie, jak i dużego skoku inflacyjnego z tego tytułu, ponieważ jest to ruch, który tak naprawdę niewiele zmienia w ujęciu globalnym, zmienia tylko w ujęciu amerykańskim i to w niewielkim tak naprawdę aspekcie. Rusal właśnie po tych sankcjach amerykańskich z osiemnastego roku jak na razie nie był ruszany, podobnie jak nie jest ruszany sektor energii atomowej w Rosji przez sankcje, ze względu na bardzo właśnie wysokie uzależnienie świata od tych surowców.
A my tymczasem oczywiście przejdziemy do świeczek. Ja już z góry serdecznie zapraszam zarówno na konferencję InvestCrafts, też link jest oczywiście w opisie, do głosowania. Mamy przed sobą ostatni tydzień głosowania w konkursie InvestCrafts, do szóstego marca jest głosowanie. Jak i zachęcam do rejestracji oczywiście na jutrzejszy webinar na odprawę surowcową. A tymczasem popatrzmy, co tam na rynkach się dzieje ciekawego. Wspomniałem o aluminium, to oczywiście nie sposób nie spojrzeć chociażby na moment na wykres aluminium. To jest kolejny kontrakt na aluminium ze Stanów Zjednoczonych, tak więc jak widzimy, mieliśmy wykres dzienny, nie jest to jakiś mega płynny rynek, natomiast widzimy, że mieliśmy bardzo duży szczyt pod kątem właśnie obaw o sankcje, o sankcje amerykańskie, czy też sankcje ogólnie przeciwko Rosji, również zachodniej Europy po rozpoczęciu inwazji. Te sankcje się nie pojawiły, teraz tutaj oczywiście kolejne rundy sankcji na ten rok w styczeń też podskoczyły, że ze względu na obawy, co Rosjanie przygotują na rocznicę inwazji. No, prawdę mówiąc, oczywiście wszyscy się spodziewaliśmy, że Rosjanie będą coś kombinować na rocznicę, a tutaj się okazało, że jednak nie. Powiem szczerze, że jest to mocno zaskakujące. Z drugiej strony rocznica wydarzenia, które miało nie isty, które miało być już zakończone, tak? Gdyby to było zwycięstwo Rosjan jakieś pod tym względem, to ta rocznica by może miała jakiś sens, ale fakt, że tygodniowa operacja przedłużyła się do dwunastu miesięcy, to nie jest coś, co się świętuje jakimś dodatkowym wielkim atakiem, zwłaszcza że wszyscy się go spodziewali, tak więc no, z punktu widzenia taktycznego oczywiście e, też jest tutaj dość istotne. No niemniej, jak widzimy na wykresie, to mamy do czynienia z sytuacją, w której ten rynek nam oscyluje na dość wysokich poziomach. Jednocześnie nie są to poziomy jakieś niespotykane wcześniej, ponieważ tak naprawdę na tych poziomach cenowych jesteśmy już przez od połowy dwudziestego pierwszego roku. No i są one znacznie wyższe, tak, do poprzednie szczyty mieliśmy na czterystu pięćdziesięciu dolarach, tak więc czterystu osiemdziesięciu dolarach, tak więc tutaj obecnie jesteśmy w dłuższym okresie, który gdzieś tutaj nam pokazuje, że po prostu ten rynek aluminium jest raczej drogi niż tani. To też wynika z faktu, że w dwudziestym pierwszym roku już mieliśmy bardzo drogą energię i to zaczynało wymuszać zamykanie zakładów produkcyjnych hut również w Europie, więc to jest skutek tego, że te ceny są tak wysokie. My już oczywiście zerkamy na rynki inne, te bardziej bieżące, te bardziej rozgrywane tutaj przez nas wszystkich. Ropa naftowa Stoi nam w miejscu tak naprawdę nadal, tutaj nic się nie zmieniło, widzimy S M A pięćdziesiąt pięć, dzisiaj nam oscyluje. Wsparcie na osiemdziesiąt jest solidne, solidnie techniczne wsparcie na osiemdziesiąt dolarów. J P Morgan, e, twierdzi, że jego zdaniem, e, krótkoterminowe ceny ropy powinny spaść w kierunku siedemdziesięciu dolarów bardziej niż wzrosnąć. Natomiast OPEC prawdopodobnie ograniczy produkcję w celu spadku, ograniczenia spadku ceny ropy. Biorąc pod uwagę, że jeżeli osiemdziesiątka się jako wsparcie się utrzyma, to OPEC raczej nic nie zrobi, e, żeby tutaj, e, nie zmieniać tego rynku, nie krz-, nie usiłując, e, go podbić ponad jakiś zdroworozsądkowy poziom. Więc myślę, że tutaj OPEC, dopóki ta cena nie zejdzie na stałe poniżej osiemdziesięciu, bo widzieliśmy w grudniu mieliśmy zejście poniżej osiemdziesięciu dolarów, ale to było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć dni, tak? Potem byliśmy znowu powyżej, potem walczyliśmy z tym poziomem, potem znowu byliśmy pięć dni, e, poniżej tego poziomu, ale wróciliśmy powyżej i już tak naprawdę od połowy stycznia cały czas osiemdziesiątka jest solidnym wsparciem. Zapasy ropy, ponieważ były podane w czwartek, więc oczywiście są w dzisiejszych notatkach, w Stanach Zjednoczonych wzrosły o siedem przecinek sześć miliona, podczas gdy prognozowano wzrost o dwa przecinek jeden miliona. Więc tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której zapasy ropy są najwyższe, e, od maja dwa tysiące pierwszego roku. E, wskaźniki rafinerii, rafin-, wykorzystania rafinerii nam troszkę spadły do niecałych osiemdziesięciu sześciu procent. Mamy spadek zapasów benzyny, wzrost, e, zapasu destylatów, wydobycie dwanaście przecinek trzy miliona baryłek dziennie, trzeci tydzień z rzędu, kiedy mamy takie wydobycie. W Szanghaju zapasy ropy nam się nie zmieniły, a liczba aktywnych odwiertów U S A nam spadła o siedem do sześciuset aktywnych punktów. Takie są informacje rynkowe. Plus oczywiście to, co nas tutaj, y, w Polsce bardzo interesuje, zysk netto w P K N Orlen w czwartym kwartale, y, wyniósł, y, szesnaście przecinek trzydzieści siedem miliarda złotych. To jest trzysta procent więcej niż za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście mm, Daniel Obajtek twierdzi, że to są, e, skutki po przejęciu grupy Lotos i P G N G. Natomiast oczywiście pamiętajmy, że w grudniu przepłacaliśmy na paliwie, żeby tutaj rząd miał dobry P R, że sta-, cena paliw pierwszego stycznia nam nie wzrosła mimo zmiany stawki V A T. Tak więc, jak widać, wszyscy się zrzuciliśmy, zarówno tankując prywatne auta, jak i kupując jakikolwiek jeden produkt wymagający transportu, ponieważ to też wpływało na to, że po prostu były wyższe ceny także dla transportu. Więc pamiętajmy proszę o tym, zwłaszcza w kontekście nadchodzących wyborów. Tego typu wykorzystywanie państwowych spółek nie jest ani właściwe z punktu widzenia moralnego, ani też dobre dla samej spółki, ponieważ no, zbiera ona zły P R. E, oczywiście jest to tyle dobre, że spółka oczywiście jako spółka giełdowa jest w tym momencie dobra, bo generuje wysokie zyski, niemniej jednak wszyscy się na to zrzucamy. Myślę, że to nie jest zasada, którą kieruje się Warren Buffett, mówiący o tym, żeby na przykład korzystać z produktów spółki, którą ma się w portfelu. W momencie, w którym ta spółka generuje przychody, manipulując cenami na rynkach przy jednoczesnym odgrywaniu rycerza na białym koniu w mediach, no to myślę, że to nie jest rzecz, którą na przykład właśnie Warren Buffett miał na myśli. Same ceny ropy osobiście uważam, że nie powinny nam w najbliższym czasie przekroczyć osiemdziesięciu pięciu dolarów. W perspektywie oczywiście mówię tutaj dwóch, trzech dni, bo wiadomo, że zapasy ropy w środę mogą nam trochę ruszyć tego rynku, jakieś informacje pojawiające się, natomiast brak informacji nie powinien nam tutaj jakoś gwałtownie zmieniać ceny, raczej będziemy się konsolidować w tym zakresie. Możliwe, że tworzy się nam coś w rodzaju klina, tak tylko na szybciutko to wskażę tak, żeby było oczywiście widoczne to, o czym mówię. Bardzo możliwe, że tego typu sytuacja właśnie nam się tworzy, tak? To jest linia poglądowa, e, więc tutaj widzicie, w tej chwili jesteśmy przy granicy, gdzie ten klin, żeby miał sens, to oczywiście musi być to osiemdziesiąt pięć dolarów. Niemniej jednak nawet osiemdziesiąt sześć i pół nadal nam nie zmieni faktu, że jesteśmy tutaj e, w takiej formacji klinowej. Ja to zostawię, podobnie jak tego najeczka, zresztą e, jest to w miarę bieżąca prognoza. Myślę, że nadmiar linii i nie jest tutaj aż tak dużo tych linii, żeby koniecznie się edukować z ich liczby. Na gazie, słuchajcie, mamy odbicie i powiem szczerze, że jestem odrobinkę zaskoczony, choć z drugiej strony mamy atak zimy w Stanach Zjednoczonych, więc sam fakt ataku zimy nie powinien nikogo zaskakiwać, że wpływa nam on na ceny, na ceny gazu, tak więc jesteśmy na tym etapie, ale myślę, że trójka to jest maks, jaki tutaj osiągniemy. Oczywiście rynek nie jest apteką, to nie oznacza, że trzy zero się odbijemy, może być, że wyjdziemy w górę. Pamiętajmy, że mamy tutaj to żółte FIBO, które mamy wyciągnięte i ja tylko przypomnę, skąd ono jest wyciągnięte. Ono jest wyciągnięte szczyty z września ubiegłego roku od dołków z grudnia dwudziestego pierwszego, czyli tak naprawdę cały ruch wzrostowy na wojnę. Jesteśmy sporo poniżej, więc tutaj myślę, że jest to też dość solidny poziom trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, ale i to jest całkiem fajny byłby jako target. Natomiast po drodze mamy jeszcze trójeczkę, która jak widzieliśmy w styczniu nam zrobiła za solidne wsparcie, więc tutaj zasada zmiany biegunów może oznaczać, że trójka będzie nam robiła za mm, solidne zatrzymanie, tym bardziej, że na rynkach mamy spadki cen spotowych e, w Azji.
które spadły nam do piętnastu M M, piętnastu dolarów za M M B T U. To są dostawy za ubiegły tydzień na kwiecień. E, mamy wsparcie właśnie dzięki tutaj mamy chłodniejszą prognozę, choć zużycie gazu ziemnego wraz z eksportem ma w tym tygodniu wynieść sto dwadzieścia jeden przecinek cztery miliarda. Zapasy spadły nam w ubiegłym tygodniu, znaczy te publikacja z ubiegłego tygodnia pokazała spadek zapasów o siedemdziesiąt jeden miliardów metrów sześciennych. Prognozowano sześćdziesiąt siedem, więc tutaj różnica jest niewielka, natomiast zapasy gazu w U S A są obecnie piętnaście procent powyżej pięcioletniej średniej, co jest wynikiem dosłownie imponującym, ponieważ oznacza to, że rynek gazu wchodzi w bardzo dobrą, e, wychodzi z zimy na bardzo dobrym poziomie. Dane z europejskich, e, magazynów Gas Infrastructure Europe pokazują, że magazyny w całej Unii są zapełnione w sześćdziesięciu trzech procentach, czyli o ponad trzydzieści punktów procentowych więcej niż rok temu, gdzie jeszcze mieliśmy dostawy bieżące rosyjskiego surowca. E, więc, e, w tej sytuacji też Europa wychodzi z mega dobrymi magazynami. Tu oczywiście podziękowania, e, dla sił wyższych za bardzo dobrą, łagodną pogodę. E, zużycie gazu w Unii Europejskiej było trzynaście procent niższe, e, niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w ubiegłym roku. E, więc popyt przemysłowy spadł o dwadzieścia pięć procent, łagodna zima zmniejszyła nam zapotrzebowanie, e, w domach i też w elektrociepłowniach, więc te wszystkie elementy nam się skumulowały, dając nam solidne zapasy. Pamiętamy, że na zimę zapasy w Europie mają wynosić osiemdziesiąt procent w magazynach, tak więc jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby wypełnić te warunki. Jeszcze jakby nie było upalnego lata, to już w ogóle byłby, e, raj dla rynku gazu, jeżeli chodzi o utrzymanie relatywnie niskich cen, jeżeli chodzi o Europę. Jeżeli chodzi o rynek amerykański, to oczywiście, tak jak wspomniałem, mamy do czynienia z sytuacją, w której ten gaz tam odbił po tak dużym zjeździe, tak, bo widzimy, w listopadzie mieliśmy szczyty powyżej siedem pięćdziesiąt, mieliśmy bardzo dobre wejście w grudniu powyżej szóstki, w, stycz-, w styczniu już byliśmy na potężnych spadkach, więc raczej tutaj doszło przy zejściu poniżej dwa czterdzieści, czy nawet poniżej tej dwójki na bieżących kontraktach, doszło do sytuacji realizacji zysków i tak to dla mnie wygląda na tym, e, punkcie, na tym miejscu. Te wzrosty są w ostatnim czasie już na wyższym wolumenie, e, więc raczej one nie powinny się teoretycznie zatrzymywać, natomiast ta trójka może nam tutaj bardzo zmienić, więc z tą trójką bym uważał. Kolejny poziom to jest trzy sześćdziesiąt. Byłoby super do niego dojść, natomiast myślę, że dopiero jutro podczas odprawy da się stwierdzić, czy mamy na to szansę, e, gdzieś w tym tygodniu, żeby to właśnie nam się udało przebić.
Na rynku złota mamy zjazdy w okolice tysiąca ośmiuset dolarów. Tutaj dobre dane amerykańskie i gospodarki pokazują, że mamy do czynienia z sytuacją, w której Fed może nam tworzyć dalsze ruchy, czyli coraz bardziej się utwierdzamy w przekonaniu, że przekroczymy barierę pięciu procent w stopach procentowych Stanów Zjednoczonych, co jest czynnikiem mocno prospadkowym dla złota. Oczywiście co należy pamiętać, to fakt, że złoto jest czynnikiem chroniącym przed inflacją, ale w momencie, w którym podnoszenie stóp procentowych zostaje zawieszone, tak więc to jest jeden aspekt, bo to oczywiście wpływa nam na wycenę dolara amerykańskiego. Samo złoto według Wang Tao z Reutersa może tutaj um, zejść poniżej tysiąc osiemset szesnaście dolarów, czyli tych poziomów tutaj piątkowych, i wtedy teoretycznie według niego możemy sięgać nawet tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy, czyli tutaj mm, odrobinkę powyżej tych poziomów FIBO, które mamy zaznaczone, które się nam nakładają, bo widzicie, żółta i niebieska linia nam się nakładają, czyli dwa różne poziomy FIBO. E, niebieska wynika tutaj oczywiście do wzrostów na tym ruchu wzrostowym e, listopad, e, listopad, luty. Z kolei żółta jest dużo większym, dużo większym poziomem, tak, dołek jest z września, szczyt jest wojenny z marca ubiegłego roku. Tak więc jest tutaj, uważam, że oba FIBO ma, są zasadne, a solidne wsparcie w przedziale tutaj tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć, tysiąc osiemset, wiem, to jest czternaście dolarów, to jest szerokie wsparcie, ale patrzymy z interwału dziennego, e, więc mamy tutaj bardzo solidny zakres. Myślę, że te ceny złota mają szansę się jeszcze nam troszkę zsunąć, faktycznie dotknąć co najmniej tego tysiąc osiemset dolarów za uncję. Na rynku kawy nam się odrobinkę zatrzymało. Widzimy, że już piątkowa, z piątkowy obrót nam nie sięgnął tego poziomu, oczywiście umownego, tak, powyżej którego uznajemy umownie między nami w naszym programie, że ten obrót jest troszkę powyżej średniej, tak, powyżej jakiejś tutaj wartości, więc piątkowy obrót nam już tutaj się zatrzymał, co też sugeruje, że teoretycznie powinniśmy być dalej w trendzie wzrostowym. Niemniej jednak w przypadku kawy w Ugandzie mieliśmy eksport bardzo wysoki w styczniu, czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące worków ponad, to jest dwudziestotrzyprocentowy skok rok do roku, gdzie po prostu kraj uwolnił trochę kawy z magazynów właśnie w stronę rynku, żeby je sprzedać. Zapasy kawy w magazynach I C E spadły. W tym sezonie, w poprzednim sezonie wartości są zbliżone. W tym roku było to ponad trzydzieści dwa tysiące worków, w ubiegłym roku było to ponad trzydzieści sześć tysięcy worków, więc te wartości są bardzo zbliżone. Obecnie zapasy kawy są na poziomie poniżej osiemnastu procent względem poprzedniego roku.
Więc tutaj na kawie jest to czynnik prowzrostowy, ponieważ zatrzymaliśmy się, jesteśmy na po prawie dwadzieścia procent gorzej niż w ubiegłym roku, jeżeli chodzi o stany magazynowe. Więc jest to czynnik mocno prowzrostowy. Niemniej jednak ta produkcja kawy wydaje się być na chwilę obecną niezagrożona. Ja ten wolumen zamknę, żeby ten wykres był bardziej widoczny. Na co warto zwrócić uwagę? Cena dojechała do zniesienia pięćdziesiąt procent i dokonała tutaj jakiejś reakcji, niemniej jednak nie mamy żadnego czytelnego sygnału. Wydaje się, że sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden to jest ten przedział, przy którym powinniśmy mieć bardzo solidne wsparcie, więc też raczej możliwe, że rynek nam będzie w tym, w tym roku jeszcze, w tym tygodniu, znaczy się, będzie nam troszkę w tę stronę leciał. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży po otwarciu amerykańskiej giełdy. W przypadku cukru widzimy, że się konsolidujemy, tworzy się nam dzisiaj świeczka inside barowa, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj bardzo solidny opór po, po, poniżej dwudziestu dwóch centów za e, funt, więc myślę, że ten inside ma szansę w tym tygodniu się rozlać na bardzo fajny ruch spadkowy, nawet w stronę dwadzieścia przecinek cztery czy nawet dwudziestu e, z haczykiem, bo widzimy, że tutaj dwadzieścia przecinek cztery mamy i zniesienie Fibo dla tego ruchu wzrostowego styczeń-luty. Mamy tutaj w tej chwili S M A pięćdziesiąt pięć, natomiast nieco powyżej dwudziestu, dwadzieścia przecinek dziewięć, dwadzieścia przecinek pięć i dwadzieścia to mamy tutaj bardzo solidną strefę wsparcia, więc tutaj mamy tak naprawdę beton, który powinien nam te ceny zatrzymać z teoretycznego, technicznego punktu widzenia, więc to będzie fajny zakres, jeżeli wyjdziemy tutaj z tego inside bara spadkowo, oczywiście z uwzględnieniem, że tutaj dwadzieścia czterdzieści siedemdziesiąt cztery i dwadzieścia siedemdziesiąt siedem też mamy taką strefę, e, strefę nakładających się poziomów Fibonacciego, czyli też powinno to być dość mocnym miejscem. Tak więc inside bar do rozegrania stricte technicznego, jakość informacji tutaj, informacje się znoszą. Dobre zbiory plus niskie zapasy, tak więc dobry eksport plus niskie zapasy. To są informacje, które się wzajemnie znoszą w tym aspekcie. Na rynku kuk- <clears throat> kukurydzy, na rynku kukurydzy mamy solidną przecenę. To skutek przede wszystkim po kwestii pogodowych, która dotyka nam em, całkiem niezłych e, prognoz opadowych dla równin centralnych i południowych. Tak, te opady mają być powyżej normalnych, jednocześnie nie będą zbyt e, nachalne, więc tutaj raczej do podtopień nie dojdzie, więc jest to informacja e, stricte stricte mm, pozytywna dla rynków, stąd też ta reakcja. Co warto podkreślić, zwróćcie uwagę, że rynek wszedł bardzo ciasny przedział w tym zakresie, który mieliśmy wyznaczony. sześćset siedemdziesiąt pięć a sześćset osiemdziesiąt cztery, tak, to jest to przedział, który jest bardzo, bardzo ciasny, jeżeli chodzi o to, no bo jednak dziewięć centów nie jest wartością. One w tej chwili już straciły na znaczeniu, to oczywiście dobrze by było zatrzymać tą linię, bo to jest solidne wsparcie dla tego właśnie rynku, więc, no, przepraszam, solidny opór. Dojechaliśmy teraz też do wsparcia, tak, widzimy, że tutaj mieliśmy dołek, zobaczymy, czy to nam zatrzyma cenę, czy jednak będziemy odwiedzać sześćset trzydzieści sześć centów. Więc też tutaj punkt obserwacji, tak, to w ubiegłym tygodniu było faktycznie to wyjście i w tej chwili niewiele da się z tym zrobić. Um. Sytuacja na pszenicy także jest zła, znowu odwiedzamy coraz niższe poziomy, więc jesteśmy w bardzo mocnym trendzie spadkowym. Wygląda na to, że muszę się pogodzić z tym, że moja pozycja na pszenicy powinna zostać zamknięta ze stratą. Na szczęście to był E T F, więc nie przekraczam wartości zainwestowanych środków. Niemniej jednak e, e, nie jestem pewien, czy będę trzymał. Chyba ją potrzymam, bo jednak możliwe, że te zbiory faktycznie wiosenne się okażą gorsze. Mamy mieć decyzję o przedłużeniu tu eksportu z Morza Czarnego. To jest też oczywiście decyzja mocno negatywnie wpływająca na ceny pszenicy w U S A. Jeżeli będzie Rosja znowu robiła problemy, ta pszenica ma szansę na wyższą. Natomiast w tej chwili ja nie umiem ocenić, gdzie jest poziom, przy którym ta cena się zatrzyma. Tak? Kolejny poziom wydaje się być siedemset. Ja sobie przesunę tą linię, bo ona jest stricte do bieżących, to nie jest jakiś istotny punkt, więc... Znaczy jest istotny punkt, bo ją przesunąłem z osiemsetki, e, natomiast jest to po prostu okrągły psychologiczny poziom, więc możemy być bardziej mm, zakładać jakieś tutaj, e, przesuwać sobie tą linię po prostu na nasze potrzeby, żeby też nie tworzyć dziesiątek linii. Tak? Widzimy, że siedemsetka potrafi być wsparciem, przynajmniej przez moment, dla spadających cen, ale też jest tutaj poziomem, przy którym się mocno oscyluje. My tutaj przebiliśmy, słuchajcie, dołek siedemset dwadzieścia dwa centy, co mnie mocno, mocno martwi, jeżeli chodzi o ten rynek. Dlatego no, nie potrafię w tej chwili też powiedzieć, czy ta pogoda w Stanach Zjednoczonych będzie miała na tyle duży wpływ, że powinniśmy liczyć na dalsze spadki, czy też po prostu e, czekamy na informacje jakieś negatywne, czyli wiosenne przymrozki, inne rzeczy. Ja jeszcze chyba poczekam ze swoim E T F-em, jeżeli nie będzie tutaj e, jakichś informacji o tym, że będzie problem z zasiewami pszenicy, czy problem pogodowy, żeby tutaj uszkodzić nam pszenicę zimą w wielu regionach, to myślę, że to oczywiście wtedy będzie moment, żeby się zamknąć ze stratą. Na razie powyżej siedemsetki to jest jeszcze w granicach tego rozsądnego stop lossa, który gdzieś tam Na swojej pozycji mam, ale myślę, że w tej chwili po prostu przetrzymam ją. Ona to jest pozycja na rachunku emerytalnym, na E T F-ie, więc tak naprawdę może leżeć, a po prostu em, rozgrywanie jej w tej chwili jest, jak dla mnie te ceny są niskie, e, natomiast nie jest to w żaden sposób propozycja przyglądania się temu rynkowi pod kątem longów, bo nie potrafię stwierdzić, na ile tutaj te informacje w tej chwili, bo to już byłoby wróżenie z fusów, czy też myślenie życzeniowe, czy ten rynek nam podskoczy bardziej. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że macie w linku, w opisie link do rejestracji na jutrzejszą odprawę surowcową. Jest też gorąca zachęta, żebyście zajrzeli na stronę InvestCrafts. Agenda się zapełnia, agenda jest aktualizowana praktycznie każdego dnia. Lista prelegentów jest mocno imponująca. Też się na niej znalazłem. Choć czy to plus, to nie wiem. Natomiast naprawdę warto. I w konkursie też zachęcam do głosowania. Nie będę tutaj wymieniał firm czy spółek i tak dalej, bo są też i takie kategorie, natomiast ja osobiście swój głos, jeżeli chodzi o analityka roku, oddałem na Arkadiusza Jóźwiaka. Więc myślę, że warto w tę stronę pójść. Gorąco zachęcam do głosowania na Arka, a pozostałe głosy to oczywiście już wedle własnego uznania. Zresztą analityka roku także, natomiast uważam, że Arek jak najbardziej zasłużył na to miano. Dzięki wielkie z góry i za oglądanie programu, i za łapkę w górę, za komentarze, za subskrypcję na kanale, jak i za oczywiście udział zarówno w konkursie InvestCraft głosowanie, jak i udział w samej imprezie na koniec marca, gdzie mam nadzieję się z Wami zobaczyć. Dzięki wielkie, powodzenia na rynkach, do zobaczenia jutro.